Cześć, witam Was w kolejnym odcinku unboxingu. Dalej tak w wersji roboczej, jeszcze sobie nie wypracowałem jakiegoś nowego miejsca tutaj do unboxingów. Niestety nie jest za wygodnie, nad czymś muszę pomyśleć. Jest też, no właśnie, zimowa pora, więc no ciężko jest o dobre światło i tak dalej. Ciężko coś tu czemuś jakoś temu zaradzić. Pudełko Roco, więc domyślacie się, co Wam chcę pokazać. W obecnej przesyłce miałem tylko jedną lokomotywę Roco i dokładnie jest to Ty2 911 i tak, nie mylicie się, w wersji dźwiękowej. Dawno mi po głowie chodziło kupienie tego parowozu, jako że parowozy z trzema literkami PKP bardzo rzadko się ukazują. To nie jest tak, że jest ich wybór. Ja mam zaledwie chyba 3 sztuki, więc stwierdziłem, że jak się pojawi kolejny, to w sumie czemu nie. No i też zafascynowany troszeczkę efektem tutaj dźwięku w parowozie. W moim przypadku mam niemiecki model, model niemieckiej lokomotywy, to też niemiecki model. Chodzi o model niemieckiej lokomotywy 01 118 tutaj z Frankfurtu, która prowadziła właśnie w tym malowaniu w szóstej epoce pociąg, którym jechałem i tak dalej. Także to po prostu tak troszeczkę sentymentalnie. I dźwiękowo właśnie mam taki model dźwiękowy. Bardzo fajnie to brzmi. Dużo fajniej jak jakieś dźwiękowe spalinowozy czy elektrowozy, więc stwierdziłem, ok, trudno, odżałuję już tą dopłatę do modelu dźwiękowego i cieszyć się będę takim modelem. Oto on. Jak widzicie, pudełko Roco, jak to pudełko Roco, tam były instrukcje. Tu są części dodatkowe do montażu, w tym, jak widzicie, dwie figurki, nawet nie powiem maszynisty, bo to może jest jakiś pomocnik maszynisty albo coś takiego, osoby, właśnie obsługa parowozu, każda z tych osób miała swoją funkcję. Nie, po prostu nie powiem, kto dokładnie był, bo zwyczajnie się na tym nie znam. Miłośnicy tutaj epoki pary doskonale z pamięci potrafiliby powiedzieć, o jakie osoby chodzi. Próbuję wyjąć jakoś ten model.
Na szczęście jest tak zapakowany tutaj w ten plastik, że można to bezpiecznie zrobić. Co istotne, bo parowóz zawsze ma mnóstwo różnych części właśnie tej armatury, całej bardzo delikatnych. To nie jest toporna spalinówka. I dobrze, i tutaj już prawie że na miejscu. No i tyle. Nie wiem, czy mam wziąć w ręce ten model, jak wziąć, w którym miejscu, gdzie złapać. To naprawdę jest strasznie stresujące zadanie. Z tej prostej przyczyny, że no, nie mam doświadczenia w obchodzeniu się z takimi modelami. Boję się też wziąć troszeczkę na tym plastiku. Dlaczego? No, dlatego, żeby mi się nie zsunął, gdzieś nie zleciał. Jak ten model upadnie, to będzie katastrofa. Spójrzcie, jak to wygląda. Naprawdę piękna robota, kawał tutaj tego parowozu. Aż się zastanawiam, czy sobie po prostu ten model poradzi na mojej makiecie, na moich łukach. Może być naprawdę ciężko. Zobaczcie, jakie delikatne są tutaj te przewody. Co tu dużo powiedzieć? Znaczy co? Ja właśnie nie mogę za dużo powiedzieć o tym modelu z tej prostej przyczyny, że nawet nie potrafię nazwać poszczególnych części tutaj z budowy parowozu. Tak, to jest kocioł, to jest tender, to jest budka maszynisty i wiatrownice tu z przodu i to jest bardzo wąska grupa słów wiązary, który jestem w stanie tu powiedzieć z tego zakresu bogatego słownictwa. Nic więcej nie wiem, jestem kompletnym laikiem. Też co mogę powiedzieć? No po prostu z obiegowych opinii to, że model odzwierciedla parowóz z czasu trzeciej epoki. I to jest taki właśnie stan, tak jakby powojenny po przyjęciu lokomotywy od Niemców. Jeszcze nie jest to wersja spolszczona. Chodzi o to, że ma małe reflektory, nie ma duże polskie, stąd jest to stan sprzed pewnego okresu czasu. Co istotne, lokomotywa ta nadal istnieje, mało tego, ona jeździ, mało tego, ja ją nawet fotografowałem w Warszawie na Odolanach jakieś 4-5 lat temu.
Niektórzy z Was pewnie też ją widzieli, stacjonuje na co dzień w Chabówce. Stąd to też jest o tyle ciekawy właśnie model, choćby z takiego względu, że wreszcie mamy, znaczy nie wreszcie, bo to nie jest jedyny, OI 129 też istnieje i stoi w Warszawie, w Muzeum Kolejnictwa, ale wreszcie mamy model lokomotywy jeżdżącej, chociaż ja naprawdę nie mogę się doczekać, kiedy dostaniemy model parowozu z szóstej epoki, czyli taki, jaki jeździ. Co prawda to się niewiele zmienia, bo to data rewizji i jakieś drobne napisy. Wygląd parowozów się specjalnie nie zmienia przez lata, jeśli chodzi o malowanie. Ono jest prawie zawsze czarne, aczkolwiek teraz nastała w Polsce moda również na malowanie częściowo w kolory zielone, czy jakieś tam nawet oliwkowe, zdaje się, widziałem. O tyle to jeśli chodzi o malowanie, bo sam wygląd, jak powiedziałem, się wygląd nie zmienia, ale ten wygląd się zmienia, bo tak jak na przykładzie tego modelu, kiedy to jest wygląd taki jak właśnie tego Kriegsloka niemieckiego, a jednak przez lata służby na PKP te lokomotywy swój wygląd zmieniały. Co i jak to też nie powiem, bo tak jak mówię, nie znam się na tym. Najprościej no, można powiedzieć o reflektorach, ale na pewno dużo, dużo więcej, jednak ja nic nie wiem na ten temat. Dobrze, tak macham tym tu przed kamerą, ale naprawdę nie sposób pokazać tu wszystko. Może powolutku przesunę. Tak naprawdę to najprzyjemniej będzie usłyszeć, zobaczyć lokomotywę na torach i usłyszeć jej dźwięki. Odstawiam tę lokomotywę po to, żeby wyłączyć tutaj nagrywanie. Przeniosę się z nią na makietę i pokażę ją Wam na makiecie. Lokomotywa już stoi na torach. Wpisałem jej adres, domyślny adres był 3, zmieniłem CV1 na 11, także już mam pod 11. Dobrze, włączymy światło. Pierwsza sprawa jest taka, że to już mi było wiadome, zanim model trafił w moje ręce, że nie mamy tych czerwonych świateł, jak lokomotywa jedzie do tyłu. Są tylko białe, no i no trudno. Teraz tak, zobaczcie, jak fajnie miękko zapalają się i gasną światła przy zmianie kierunku. Przy wyłączeniu takim z pilota również. Właśnie bardzo, bardzo fajny efekt, a nie takie po prostu jest, nie ma. To mi się bardzo podoba. Co dalej? Jak mówiłem, jest to lokomotywa z dekoderem dźwiękowym, więc W instrukcji szukałem, czy jest opis tych funkcji, niestety nie ma, ale trochę dźwięków spróbujemy sobie odtworzyć. Najpierw załączenie to jest pod F1, to już do tego doszedłem. F2 i F3 to są gwizdawki. F4, sygnał odjazdu pociągu, gwizdek, dobrze. F5 szuflowanie chyba, tak. F6, nie wiem, czy coś się dzieje, czy nie dzieje, czy coś słychać, czy cokolwiek innego. Chyba to szuflowanie w dalszym ciągu, dobra. F7. Nie widzę zmian, może się odwrócę, może to którymś... A, F... Nie, nie, na razie nie jedziemy. Chciałem tylko zobaczyć, czy przypadkiem tylnie światła się nie włączają którąś funkcją. F8. Nic nie widzę. F9. Może jest jakiś sygnał. Pewnie jest gdzieś do znalezienia lista tych sygnałów. Wydaje mi się, że nawet gdzieś widziałem na forum. Muszę na po prostu sięgnąć, wydrukować sobie może i mieć jako podręczną ściągawkę. To mi się właśnie nie podoba przy dekoderach dźwiękowych, że w zasadzie każdy działa inaczej. Na ogół F1 rzeczywiście jest załączenie, ale przy niektórych trafiało się, że F3 i tak dalej i za każdym razem jak się nie wyjmie instrukcji i tylko tak się po prostu w ciemno to wszystko uruchamia, to tak to potem jest. To F9 chyba była funkcja, może ją wyłączę. Dobra. 10. Też jakaś funkcja, wyłączę. F12, F13, też kolejne dźwięki. F14, jakieś wyciszenie, włączenie.
Uwaga, uwaga! Pociąg osobowy do Wolsztyna.
Odjeżdża z toru przy peronie drugim.
Tak, pod F15 mamy zapowiedź peronową. Kompletnie nie rozumiem, po co to jest nagrywane w dekoderach. To niby bajer może się wydawać bardzo fajne, ale przecież ja nie mam tej stacji, za to chyba piekary były.
Uwaga, uwaga! Pociąg osobowy do Wolsztyna. Odjeżdża z toru przy peronie drugim.
A, toru przy peronie drugim, czy coś nawet ciężko jest do końca zrozumieć, trzeba się wsłuchać. To jest bajer, ale to powinna być, jak ktoś słusznie zauważył, to powinna być funkcja peronu, tak? To tam powinniśmy cyfrowo sterować, różne komunikaty odgrywać, a nie w lokomotywach. Także to taka mała uwaga. Dobrze, F16.
Przy odjeździe pociągu prosimy zachować ostrożność i zamknąć drzwi.
No to znowu zapowiedź peronowa, ale okej, niech będzie, wyłączę obie. F17. Coś z parą. F18. No jest dosyć duże bogactwo tych dźwięków. Jest z czego wybierać. No dobra, także jest na bogato, jeśli chodzi o dźwięki. Dźwięk jest no całkiem ok, ale co tu dużo gadać. Ten dźwięk to nie jak sobie parowóz stoi, tylko najchętniej byśmy usłyszeli, ja też, jak rusza, jak jedzie. To w takim razie spróbujmy. I to jest właśnie ten dźwięk, który kochamy. O. I właśnie też jedna rzecz nastąpiła. Lokomotywa mi się wykoleiła tam na czymś. Już chyba wiem co, mam po prostu, chciałem rozpruć tam ten rozjazd. Pewnie tak się stało, dokładnie zapomniałem zmienić. Ha.
I już teraz mam bliżej, to jestem w stanie ustawić. Niech sobie dalej jedzie. No tak, ruszył mi, <laughs> muszę iść znowu. Ruszył mi na rozjeździe tutaj. Dokładnie, a tu przecież coś jeszcze chyba nie weszło właściwie, tak. Muszę to przesunąć jednak w takie miejsce, gdzie będę widział. To jest najciemniejsze miejsce makiety. Ustawić i niech sobie to pojedzie. Wtedy ustawiłem jednak chyba niezbyt prawidłowo. Jednak trochę takiej lokomotywy to jest do ustawienia. No i dobrze. Chciałem powiedzieć, nie dokończyłem. Lokomotywa, model jest dosyć wymagający, jeśli chodzi o ciasne łuki i tak dalej. Tutaj niestety nie wybacza zbytnio, jeśli coś jest nie tak na torach. Ja już w dwóch miejscach poprawiałem w nowej części. Okazało się, że ta lokomotywa mi wykryła, czego mi nie wykryły inne jakieś niedoskonałości. Ale to nic dziwnego, spójrzcie, trochę tutaj tych kół jest. Mamy 4 osie może wyłączę ten dźwięk. Mamy 4 osie w tendrze. Tutaj nie potrafię fachowo ich nazwać, ale w samej lokomotywie, w samym parowozie jest 5 z tymi wielkimi kołami i tamte prowadzące. Także jest to razem 10 osi na tak małej, na tak krótkim modelu. Z tego co kojarzę, to nawet sześcioosiowe diesle są z reguły wymagające, a tu mamy jeszcze 4 więcej. Najważniejsze jednak, że jestem zadowolony, że przejeżdża mi poprawnie. To oznacza, że ta lokomotywa będzie jeździła, nie będzie to jakiś pudełkowy model, a taki jeden mam. Na szczęście nie lokomotywę. Chodzi o wagon switcher firmy Robo. Obawiałem się, że tutaj z długością tego parowozu też może być, ale nie. Ok, będzie jeździł. Jeszcze na koniec chciałem Wam zwrócić uwagę, że czytałem tutaj o takim dosyć częstym mankamencie tego modelu.
łuszczącej się farbie, białej farbie z bandaży kół i rzeczywiście u mnie już minimalne ubytki są i to zauważyłem to od razu, jak postawiłem na torach. No dobrze, chyba tyle z prezentacji tego modelu. Ja tu jestem cały czas w trakcie budowy na makiecie. Tak jak powiedziałem, parowóz będzie jeździł, ale w swoim czasie. Już jest pomysł, Marcel dał fajny pomysł na film, więc ten parowóz jeszcze w tym roku zobaczycie. No dobrze, pora kończyć. Dziękuję Wam za obejrzenie odcinka. Zapraszam do oglądania innych odcinków serii i teraz jeszcze tylko na koniec może takie słowo. Jeśli nie do końca Wam się podobało, tutaj nie wiem, za mało pokazałem ten parowóz, nie tak się odniosłem do pewnych rzeczy, czy o wielu istotnych aspektach nie powiedziałem, to proszę wybaczcie mi, ja nie mam tutaj prawie że żadnego doświadczenia w obcowaniu z modelami parowozów, nie jestem tutaj zwolennikiem tych kopciuchów, czajników, czy jakkolwiek to mniej lub bardziej pieszczotliwie Mikole czy modelarze nazywają. Jest to zaledwie chyba piąty parowóz w mojej kolekcji i to też jest każdy bardziej reprezentatywnie, a nie jako podstawa, jako trzon mojej kolekcji. Moja kolekcja to modele taboru PKP i z Polską związanych piątej i szóstej epoki i takie rzeczy jak ten parowóz pojawiają się u mnie bardzo, bardzo rzadko. No dobrze, to dziękuję, żegnam się z Wami. Cześć.
Prepárate. Let me see you jump. Prepárate. Get ready. Get. Brinca. Ahí para allá. Todo el mundo. Let me see you jump.